Jeśli interesują Was nowe telewizory, to na pewno słyszeliście o H D R. To najbardziej promowana obecnie nowinka. Co to jest i czemu jest ważne? Dużo technopaplaniny można by powiedzieć na temat H D R, ale mnie interesują konkrety i praktyczne zastosowanie. We współpracy z firmą L G odpowiem więc prosto na pytanie, co to jest H D R i czy jest Wam potrzebne. H D R to obecnie technologia, o której w świecie telewizorów mówi się najwięcej. trzy D powoli umiera, a u niektórych producentów w zasadzie już umarło. cztery K cierpi nadal na brak treści, a jednocześnie lekko już spowszedniało, bo promowane jest od kilku lat. Wygięte ekrany są tylko ciekawostką, a na Smart T V niestety nie bardzo można już polegać. Od strony sprzedażowej H D R jest więc kolejną nowinką mającą przykuć naszą uwagę i zachęcić do kupna nowego telewizora. Na szczęście tym razem ma to również sens praktyczny. H D R, czyli High Dynamic Range, w wersji telewizyjnej zapewnia obraz mający jeszcze bardziej przypominać ten rzeczywisty. Dużo jaśniejszy, z lepiej widocznymi szczegółami w cieniach. Teoretycznie za kilka lat zachód słońca na telewizorze H D R może wyglądać tak jak prawdziwy. Może nawet razić, jeśli twórcy tego zechcą. Oczywiście raczej nie zechcą, bo nie chodzi tu o to, by oślepiać widza, tylko by zapewnić bardziej naturalny, ale nadal filmowy obraz. Zdolności twórców będą tu jednak miały wielkie znaczenie i w kilku przypadkach już widzieliśmy, że mogą one zarówno niesamowicie wzbogacić film w wersji H D R, jak i stworzyć nowe problemy. Tak samo było z trzy D czy wersjami H D starszych filmów. W większości przypadków specjaliści od postprodukcji i masteringu dadzą sobie rewelacyjnie radę. Ale oprócz ich wkładu ważny jest też oczywiście sprzęt. Przede wszystkim potrzebny jest telewizor wspierający H D R. Póki co obowiązuje zasada, że im nowszy, tym lepszy, bo H D R to rzecz dość świeża. Z generacji na generację telewizory są coraz jaśniejsze, co jest niesłychanie istotne w przypadku H D R, i obsługują nowe standardy. To słowo standard jest zmorą każdej nowej technologii i w przypadku H D R też daje się we znaki. Obecnie trwa kolejna wojna formatów. Nieco mniej odczuwalna niż za czasów Blu-ray versus H D D V D, ale mająca jednak miejsce. Dwa najważniejsze standardy to H D R dziesięć i Dolby Vision. Pierwszy z nich, H D R dziesięć, jest najbardziej popularny i wymagany do certyfikacji w przypadku Blu-ray Ultra H D. To właśnie H D R dziesięć zbuduje popularność nowego standardu. Drugi z nich, Dolby Vision, to inicjatywa firmy Dolby wymagająca od producentów dodatkowych opłat licencyjnych. Producent zapewnia, że w przyszłości będzie on oferował dynamiczne metadane pozwalające na dopieszczenie obrazu scena po scenie, teoretycznie nawet klatka po klatce. Po cichu mówi się już jednak o pracach nad dodaniem obsługi dynamicznych metadanych również do standardu H D R dziesięć. W praktyce wystarczy Wam wsparcie właśnie tego formatu przodującego H D R dziesięć. Jednak mając wybór, oczywiście najlepiej mieć sprzęt, który już teraz obsłuży obydwa rozwiązania. Dzięki temu kupując telewizor na kilka lat macie większą szansę, że będzie on przygotowany na rynkowe zmiany. Z tego właśnie powodu ten film powstał we współpracy z firmą L G, bo właśnie ten producent w najwyższych modelach serii L C D Super U H D oraz telewizorach O L E D zapewnia obsługę obydwu wersji H D R. Oprócz L G robi to jeszcze niedostępny niestety w Polsce Vizio, a Dolby Vision wspiera też T C L. W przyszłości do pełnego wykorzystania dynamicznych metadanych potrzebna będzie jeszcze aktualizacja H D M I do wersji dwa jeden, ale teoretycznie jest to możliwe za pomocą łatki systemowej. Na koniec jest jeszcze kwestia treści. Póki co sytuacja H D R wygląda tak jak z trzy D lub cztery K na początku ich istnienia. Nie ma zbyt wielu filmów w nowym standardzie. Netflix i Amazon oferują kilkanaście tytułów i deklarują wsparcie obydwu standardów H D R. Na rynku pojawiły się również pierwsze odtwarzacze Blu-ray Ultra H D oraz filmy na tych nośnikach, które wspierają H D R. Blu-ray Ultra H D jest znowu za drogi, szczególnie jak zwykle w Polsce, ale jeśli szukacie najlepszej możliwej jakości, to żaden streaming mu nie podskoczy. Najbardziej imponujące wykorzystanie H D R na Blu-ray Ultra H D to póki co filmy Exodus, The Lego Movie i Życie Pi. Czy powinniście zatem kupić sprzęt H D R? Jeśli jesteście fanami idealnej jakości i kochacie każdą technologię, która udoskonala obraz, to jak najbardziej tak. Pamiętajcie tylko, że aby w pełni nacieszyć się nowym standardem, będziecie musieli póki co uzbroić się trochę w cierpliwość. Na razie nie ma jeszcze zbyt wielu filmów w tym nowym standardzie. Pocieszający jest jednak fakt, że H D R wspierają nie tylko producenci sprzętu, ale i wytwórnie filmowe.
Wszystko wskazuje na to, że nie będzie to nowinka jednego sezonu, ale standard, który zostanie z nami na lata.